Pierwszego czerwca odbył się festyn z okazji Dnia Dziecka. Ponieważ pogoda popsuła plany organizatorów, impreza odbyła się na hali Zespołu Szkół w Siewierzu. Tuż po godzinie szesnastej najmłodsi mieszkańcy wraz z rodzicami i opiekunami mogli na specjalne zaproszenie burmistrza Zdzisława Banasia wziąć udział w przygotowanych zabawach rekreacyjno-sportowych. Festyn rozpoczął się spektaklem pod tytułem Czarnoksiężnik z Krainy Oz, na którym dzieci doskonale się bawiły.
Jak narodził się pomysł zorganizowania Gminnego Dnia Dziecka?
Pomysł ten narodził się rok temu, przyglądając się temu, co poszczególne placówki oświatowe organizują na terenie gminy, doszedłem do wniosku, że byłoby bardzo dobrze, abyśmy wszystkie dzieci z naszej gminy zebrali w Siewierzu, aby się mogły integrować, aby mogli w większym gronie uczestniczyć w tych przedsięwzięciach, które z okazji Dnia Dziecka organizujemy. A ten rok jest szczególny dla miasta i gminy Siewierz, bo jak wiemy, w tym roku obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę odzyskania praw miejskich, dlatego też zarówno Dzień Dziecka, jak i również Dni Ziemi Siewierskiej no, mają ogromne znaczenie dla nas.
Czy w tym roku pogoda bardzo pokrzyżowała plany?
No tak jest, pogoda jest bardzo niesprzyjająca, pada deszcz, ale myślę, że tutaj na sali Zespołu Szkół w Siewierzu młodzież dobrze się bawi. No szkoda, bo zakładaliśmy, że na błoniach zamku, jak i również na terenie zamku będzie uczestniczyło około tysiąca dzieci i młodzieży. No ale niestety pogoda sprawdała nam figla i robimy to w poszczególnych placówkach oświatowych i tutaj w zespole szkół w Siewierzu.
Czy w przyszłym roku też planowane jest zorganizowanie takiej imprezy?
Sądzę, że w przyszłym roku zorganizujemy jeszcze większą imprezę o większym zakresie, także nasze dzieci i młodzież z miasta i gminy Siewierz mogą liczyć na to, że Dzień Dziecka w przyszłym roku będzie jeszcze bogatsza oferta.
W festynie wzięli także udział podopieczni Fundacji Banku Życzliwych Serc działającej przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Siewierzu.
Jakie są główne cele i zadania fundacji?
Stowarzyszenie Bank Życzliwych Serc organizuje imprezy kulturalne. Gromadzimy pieniążki, abyśmy mogli przekazać je naszym podopiecznym na, na ich rehabilitację i, i organizujemy ciekawie ich wolny czas.
Macie dużo podopiecznych?
Na chwilę obecną stowarzyszenie opiekuje się sześciorgiem podopiecznych. Są to dzieci w wieku od trzech do dwudziestu siedmiu lat i są to dzieci i młodzież z terenu miasta i gminy Siewierz.
Na dzieci czekało mnóstwo przygotowanych przez organizatorów atrakcji, wśród których znalazła się nauka chodzenia na szczudłach, odbywająca się pod okiem wyspecjalizowanych opiekunów. Dużym zainteresowaniem cieszyło się także malowanie twarzy. Nie zabrakło oczywiście dmuchanych zjeżdżalni i trampolin. Jednak w tym szczególnym dniu można było korzystać z nich zupełnie za darmo, co jeszcze bardziej ucieszyło zgromadzone na hali sportowej dzieciaki, a także ich rodziców.
Co Ci się tutaj najbardziej podoba?
Mi się najbardziej podoba zjeżdżalnia, dmuchana bajka i słodycze.
A Tobie?
Mi się podoba dmuchana zjeżdżalnia z palmami.
A z kim dzisiaj przyszliście?
Ja z mamą i z tatą. Ja z tatą i mam pieska czarnego labradorka.
Spotkaliście dużo kolegów i koleżanek?
Ja tak. Ja trochę mniej.
Podoba Wam się nasza szkoła?
Tak, tak. Mi bardzo. Tak, najbardziej. Nawet mi się do tej szkoły chce iść.
A ile macie lat? Kiedy idziecie do naszej szkoły?
Ja mam już sześć i pójdę w, w styczniu. Ja mam pięć.
Choć pogoda splatała uczestnikom festiwalu Psikusa, to wrażenia były niezapomniane, a z twarzy wszystkich dzieci nie znikał uśmiech. Aż chciałoby się, żeby Dzień Dziecka był codziennie. Impreza zakończyła się około godziny dziewiętnastej, chociaż dzieci nie miały ochoty wracać do domów. Rozeszły się z rodzicami radosne, ale i zmęczone po aktywnie spędzonym popołudniu. Dla I T V Siewierz Aleksandra Łabuś, uczennica zespołu szkół w Siewierzu.